Siema! Jestem Przemek i gdzieś mam Egipty i Chorwację, bo Polska lepsze ma atrakcje. Na początek takie pytanie. Znacie Jarosława? To mój wujek. Zapraszam was dzisiaj nad San, na pogranicze Małopolski i Rusi Halickiej. Dzisiejsze miasto było nękane przez wiele wojen, które ukształtowały jego dzisiejszy krajobraz. Posłuchajcie o Jarosławiu właśnie. Powierzchnia miasta liczy trzydzieści cztery i sześć dziesiątych kilometra kwadratowego, a mieszka na niej około trzydziestu czterech tysięcy trzystu osób. Gęstość zaludnienia wynosi tysiąc sto sześć i pół osoby na kilometr kwadratowy, a wysokość nad poziomem morza w najniżej położonym miejscu w mieście wynosi sto siedemdziesiąt metrów, a w najwyżej położonym dwieście dwadzieścia metrów. Miasto usytuowane jest na pograniczu dwóch krain geograficznych: Doliny Dolnego Sanu oraz Przedgórza Rzeszowskiego. W średniowieczu Jarosław leżał również na pograniczu Małopolski i Rusi Halickiej. Cały czas leży nad rzeką San, będącą dopływem Wisły. Administracyjnie miasto ulokowane jest w powiecie podkarpackim i powiecie jarosławskim. Na terenie Jarosławia człowiek mieszkał już w neolicie. Z tamtych czasów odkryto tam wiele cmentarzysk, pozostawione narzędzia i broń. Tamte tereny były pokryte również licznymi osadami. W okresie plemiennym tereny te zamieszkiwało plemię Lędzian, które znacie z poprzedniego odcinka o hełmie. Jeżeli go nie widzieliście, link do niego znajdziecie w przypiętym przeze mnie komentarzu. Po tę ziemię rękę wyciągali władcy Polski, Czech i Rusi. <laughs> A podobno Lech, Czech i Rus przy rozstaniu powiedzieli sobie, że ich narody nie będą się ze sobą kłócić. <laughs> Na kilka lat opanował je Mieszko pierwszy, ale w dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku trafił w ręce księcia ruskiego Włodzimierza pierwszego.
Dla Polski odzyskał je nasz pierwszy król Bolesław Chrobry. Pozostały u nas przez dwadzieścia trzy lata, a już trafiły w ręce księcia kijowskiego Jarosława Mądrego. Gościu nie bez powodu nosił taką ksywę. Krążą legendy, że to już on założył w Jarosławiu gród swojego imienia. Jednak najstarsze źródła pisane wspominają o grodzie jarosławskim dopiero w tysiąc sto pięćdziesiątym drugim roku, jako gród warowny i własność księcia halicko-włodzimierskiego. siedemnastego sierpnia tysiąc dwieście czterdziestego piątego roku nad Sanem nieopodal Jarosławia miała miejsce niemała bitwa. Zmierzyły się w niej wojska księcia halicko-włodzimierskiego Daniela Romanowicza, którego też znacie z poprzedniego odcinka, Konrada Mazowieckiego, tego od Krzyżaków, oraz Mendoga, jedynego króla Litwy, którego no nie znacie z odcinka specjalnego. Po drugiej stronie stał Rościsław pierwszy i Bolesław piąty Wstydliwy. W tym przypadku akurat triumfowali ci pierwsi. W tysiąc trzysta czterdziestym roku książę piastowski Bolesław Jerzy drugi po kądzieli, czyli w linii żeńskiej, potomek Jarosława Mądrego, przekazał gród jarosławski w testamencie Kazimierzowi Wielkiemu. Udokumentowana lokacja na prawie niemieckim, albo jak kto woli magdeburskim, pochodzi z tysiąc trzysta siedemdziesiątego piątego roku. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym siódmym roku królowa Jadwiga Andegaweńska podarowała Jarosław Janowi z Tarnowa herbu Leliwa. Jan był właścicielem wielu miast oprócz Jarosławia, między innymi Tarnowa i Przeworska. Podzielił on swój majątek pomiędzy dwóch synów, Jana i Spytka. Spytek otrzymał Jarosław oraz Bełżec i przyjął nazwisko Jarosławski. Najbardziej znaną piętnastowieczną postacią związaną z Jarosławiem jest Rafał Tarnowski, syn Jana Jarosławskiego. Od tego czasu aż do końca dziewiętnastego wieku Jarosław stał się miastem prywatnym. Nie będę tutaj wymieniał wszystkich właścicieli, bo i byście nic nie zapamiętali, i bym was zanudził. Wspomnę tylko, że był pod władaniem takich rodów jak Sobiescy, Sieniawscy czy Czartoryscy. O tych ostatnich szerzej w odcinku o Puławach. Przez cały ten czas Jarosław pozostawał na skrzyżowaniu wielu ważnych szlaków handlowych. Z Gdańska na Węgry, ze Śląska na Ruś oraz leżał nad Sanem, i w sumie cały czas leży nad Sanem, będącym dopływem Wisły, czyli na przyzwoitej drodze morskiej. Dzięki temu otrzymywał kolejne prawa i przywileje. Przyczyniało się do tego również to, że był miastem prywatnym. W tysiąc pięćset pierwszym roku otrzymał prawo składu. W renesansie był ważnym ośrodkiem handlowym i kupieckim. Największy rozkwit miasta przypada na szesnasty i siedemnasty wiek. Wtedy to miasto stało się miastem największych w Europie jarmarków. Podobno w szesnastym wieku najbliższy większy jarmark odbywał się we Frankfurcie nad Menem. Jarmarki odbywały się trzy razy do roku: na Popielec, na święto Wniebowzięcia Maryi i na świętego Andrzeja. Tradycje te są do dzisiaj kontynuowane w mieście. Jednak termin Złoty Wiek wcale nie oznacza braku wojen.
W czasie potopu szwedzkiego Jarosław opanowali Tatarzy stojący u boku armii szwedzkiej. dwunastego marca tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku książę Aleksander Ostrogski uderzył na Sośnicę leżącą nieopodal Jarosławia, tym samym wyswobadzając Jarosław z rąk Tatarów. Wziął on tatarskich jeńców, ale uwolnił ich po naleganiu księżnej Anny. Potem przyznał im ziemię, a ich potomkowie w zamian obdarowali go przydomkiem Wspaniałomyślny książę. Ta świetność miasta trwała aż do czasu zaborów. W owym czasie Jarosław znalazł się pod okupacją austriacką, czyli leżał w Galicji. Była to ziemia bardzo uboga, lecz na pewno żyło się tam swobodniej niż pod, niż pod batem Rosji czy Niemiec. W czasie pierwszej wojny światowej stoczono kolejną bitwę pod Jarosławiem. Tym razem atakowali Rosjanie, a ich szturm, to trzeba zaznaczyć, skutecznie odpierał generał Tadeusz Rozwadowski. Stosował on innowacyjną taktykę polegającą na ostrzelaniu artylerii wroga i szybkim ataku piechoty. Po odzyskaniu niepodległości jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Jarosław trafił do Polski i leży w niej do dzisiaj. W sumie inaczej byśmy go nie omawiali. Ale, ale, jak wszyscy dobrze wiemy, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przyszła druga wojna światowa,
Nikt się tego nie spodziewał.
która tych ziem nie oszczędziła. W dniach od dziesiątego do jedenastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w ramach kampanii wrześniowej Jarosław był broniony przed Niemcami, którzy niestety po krótkim czasie zdobyli miasto. W czasie wojny na terenie Jarosławia regularnie dochodziło do zaciętych walk między niemieckim zaborcą a jarosławską ludnością. dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do miasta wkroczyła Armia Czerwona, która dosłownie wyrzuciła z niego Niemców. Tak, tak, tak. Ja widzę, że ty tam się tak. No tak, tak było. Nie zmyślam.
Tak było?
No tak, tak było.
Nie zmyślasz?
Nie zmyślam.
A się wszyscy tego spodziewali, czy nikt się tego nie spodziewał?
A to już, to już się deksa.
Nikt się tego nie spodziewał.
Od tego czasu aż do teraz Jarosław coraz szybciej się rozwija. Odbudowano przedwojenne zakłady i powstały nowe. Jarosław zyskał status powiatu i cały czas ros-, rośnie w siłę. Jarosławski ratusz powstał zapewne w piętnastym wieku jako drewniana, gotycka budowla. Z tamtego czasu pochodzi pierwsza źródłowa wzmianka o nim. Według badań najstarsza zachowana do dzisiaj jego część pochodzi z początku siedemnastego wieku. Po pożarze w tysiąc sześćset dwudziestym piątym, wielu najazdach i dewastacjach przebudowano go na styl barokowy i dodano kilka pięter. Ponownie został zniszczony podczas użytkowania go przez wojska na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku został gruntownie przebudowany na styl neorenesansowy. Tak ratusz wygląda dzisiaj.
Niegdyś w Jarosławiu wznosił się zamek rodzin Tarnowskich i Jarosławskich. W drugiej połowie siedemnastego wieku zamek popadł w ruinę i uległ rozbiórce. W pierwszej połowie osiemnastego wieku na jego miejscu z inicjatywy jarosławskich mieszczan wybudowano stojącą tam do dzisiaj cerkiew. Została przebudowana w początku dwudziestego wieku w latach tysiąc dziewięćset jedenaście dwanaście przez inżyniera Mieczysława Dobrzańskiego. Obecnie cerkiew posiada trzy nawy i charakter pseudobizantyjski. Kamienica Orsettich to jedna z najpiękniejszych mieszczańskich kamienic w środkowej Europie. Jest usytuowana przy samym rynku i stanowi jedno z najcenniejszych muzeów zabytkowych wnętrz. Często była przebudowywana i zmieniała swoich właścicieli. Nawet pomimo to zachowała się oryginalna, renesansowa attyka grzebieniowa zwieńczająca budynek. Nosi imię Wilhelma Orsettiego, kupca krakowskiego. W tysiąc sześćset jedenastym roku Anna Ostrogska ufundowała na górze Świętego Mikołaja w Jarosławiu klasztor sióstr benedyktynek. Niedługo potem przeniesiono go na obszar Starego Miasta. W skład klasztoru wchodzi siedemnastowieczny kościół świętych Mikołaja i Stanisława Biskupa. Pierwotnie na planie krzyża, ale dobudowano kilka kaplic i obecnie kościół ma kształt prostokąta. Z dawnego wnętrza pozostała bardzo bogata dekoracja sztukatorska. Zaraz obok znajduje się klasztor powstały również w pierwszej połowie siedemnastego wieku. Posiada osiem baszt i wieżę bramną. Niestety oryginalne, siedemnastowieczne wyposażenie kompleksu zostało skonfiskowane, a podczas pierwszej wojny światowej całe zabudowania znacznie zniszczone. Odbudowano je w dwudziestoleciu międzywojennym. Już wiemy, że Jarosław to miasto wielkich jarmarków, ale gdzie składowano cały towar? Pod rynkiem ciągną się podziemne korytarze, służące kiedyś jako magazyny. Zaczęło się od drążenia piwnic pod poszczególnymi kamienicami, a efekt – cała sieć labiryntów. Ekspozycja łączy w sobie wystawę z oryginalnych zabytków i wiele urządzeń multimedialnych. J K S Znicz Jarosław to męski klub koszykarski założony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Występuje w rozgrywkach trzeciej ligi w grupie podkarpackiej. Grał kiedyś w P L K, czyli Polskiej Lidze Koszykówki, najwyższym polskim szczeblu rozgrywkowym. Zadebiutował w niej w dwa tysiące szóstym roku. Barwy żółto-czerwono-czarne. Swoich rywali podejmuje w hali sportowo-widowiskowej Mosir w Jarosławiu o pojemności tysiąca pięciuset miejsc. Jarosław, renesansowe miasto słynące w całej Europie z ogromnych jarmarków. Przyjeżdżali tam kupcy z wielu krajów, nie tylko europejskich. Wy też możecie tam pojechać, chociażby na jeden z jarmarków, albo po prostu, żeby zwiedzić to dawne polskie miasto z cennymi zabytkami. Ale zanim to zrobicie, pamiętajcie, żeby zostawić tam łapki w górę i suba, aby nie ominęły was kolejne odcinki. Za kamerą młodszy nadoperator kamery sąsiad. Wychodzisz?
Nie chce mi się.
Nie.
Który odpowiada również za części z dyktafonem. Trzymajcie się ciepło, cześć, idziemy na pizzę.